Siema, dziś mamy dwudziestego trzeciego grudnia, więc rozstrzygnięcie naszego konkursu wędkarskiego. W tym pudełku są wasze linki z YouTube, a więc zaczynamy. Pierwsze miejsce otrzymuje Ania Koper. Drugie miejsce otrzymuje Narew Strabla. Kolejne miejsce Piotr Kacper, czyli on też wygra, wygrywa haki. Kolejne miejsce otrzymuje Kinga Wędkarz, czyli też haki. I ostatnie miejsce otrzymuje, czekajcie, o tutaj, Gosia G, czyli stoperki. Zwycięzcom gratulujemy. Yy, więc jeżeli mieszkacie w Białymstoku, to to są nagrody. Yy, napiszcie po prostu na YouTube pod tym filmikiem, że mieszkacie w Białymstoku i po prostu wtedy dostaniecie ode mnie yy, instrukcję. Chociaż yy, teraz wam powiem jednak. Więc yy, żeby wygrać, yy, jeżeli wylosowaliście, yy, jeżeli was wylosowałem i mieszkacie w Białymstoku, piszecie, że mieszkacie w Białymstoku i wtedy musicie zgłosić się po odbiór do drapieżnika.
Yy, wtedy y, ja wam też napiszę, kiedy będę mógł yy, pojechać do drapieżnika i im ewentualnie dać te dla was yy, nagrody. Myślę, że w następnym roku na spokojnie yy, będziecie mogli. I teraz tak. Yy, jeszcze jest taka sprawa, jeżeli nie mieszkacie w Białymstoku, a macie jakichś krewnych, to proszę was, abyście yy, powiedzieli dla nich, czy by mogli odebrać nagrody i po prostu też piszecie, że w Białymstoku. Yy, a jak nie, no to nie mieszkacie w Białymstoku, ani nie macie krewnych. Chyba że są gdzieś blisko, no ale to wiadomo, nie zawsze tak jest. Jeżeli właśnie yy, nie macie żadnych krewnych, ani sami nie mieszkacie, to po prostu musicie podać swój adres, yy, adres yy, domu yy, i w jakim yy, mieście. I ja wam wtedy wyślę to pocztą. Yy, Nie wiem, w ciągu ilu dni to przyjdzie, no ale jak przyjdzie, to napiszcie i y, czy się to zgadza. I to na tyle w tym filmiku. Nara.